W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi Aniele Boży, mój stróżu, przychodzę dziś do Ciebie, dziękując Ci za Twoją nieustanną opiekę. Tak bardzo jestem wdzięczna, że jako Boży wysłannik chronisz mnie codziennie, w każdej minucie mojego życia. Aniele, dziękuję, że byłeś przy mnie podczas moich narodzin i w czasie mojego dzieciństwa. Obserwowałeś, jak dorastam, jak zmieniam się i jak kształtują się moje relacje z Panem Bogiem. Dziękuję, że wprowadziłeś mnie w dorosłe życie. Obserwowałeś moje wzloty i upadki, z których niejednokrotnie pomagałeś mi się podźwignąć. Dziękuję, że nigdy mnie nie opuściłeś i wciąż przy mnie jesteś. Aniele Stróżu, wiem, że również teraz jesteś przy mnie. Wciąż przy mnie czuwasz. Czuję sercem Twoją cichą obecność. Proszę, nie odstępuj mnie na krok. Pomagaj mi w każdej chwili mojego życia. Pomagaj kroczyć drogą dobra. Ty tak dobrze znasz moje życie. Wiesz, kiedy najbardziej potrzebuję Twojej pomocy. Proszę, nie zwlekaj z niesieniem mi pocieszenia. Wiem, że dzięki Tobie przetrwam wszystko, każdą najsmutniejszą chwilę. Aniele Boży, błagam, pomóż mi dokonywać jak najmądrzejszych życiowych wyborów, kierować się w życiu wiarą, miłością i miłosierdziem. Wskaż mi drogę we wszystkich chwilach, w których nie będę pewna, co zrobić, w których poczuję się zagubiona. Szepnij mi wtedy, co jest dobre, a co złe. Nie pozwól, by w moim życiu zapanowała ciemność. Bądź przy mnie przez cały dzień i całą noc. Towarzysz mi, gdy się budzę i gdy zamykam oczy, gotowa do snu. Pozwól mi jak najlepiej wykonywać swoje obowiązki i jak najlepiej kochać Boga, moich najbliższych i wszystkich bliźnich. Aniele Boży, błagam, nie pozwól mi umrzeć w stanie ciężkiego grzechu. Czuwaj przy mnie, gdy nadejdzie koniec mojej ziemskiej wędrówki i doprowadź mnie szczęśliwie przed oblicze Pana.
Oddaję się cała Twojemu prowadzeniu. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!